Cześć wszystkim.
Cześć.
Wracamy do Was po dłuższej przerwie. Dawno nas nie było na kanale, ale no Norbert był bardzo zajęty ostatnio, ponieważ y, zarabiał pieniądze na auto swoich marzeń, prawda?
Zgadza się, pracowałem ciężko. No i oto są efekty tej pracy.
Udało mu się osiągnąć cel, zarobił i kupił auto, jakby je tu opisać tak w skrócie. Dynamiczne, a zarazem ekonomiczne, powiedziałbym. Prestiżowe.
A zarazem pakowne.
Tak, dokładnie. Autko, którym można się pokazać. Nie trzymamy może widzów dłużej w niepewności. Pokażmy im, co to jest.
Myślę, że to jest dobry pomysł.
To auto to nic innego jak...
Golf czwórka.
Tak jest. Golf czwóreczka.
Ponadczasowa linia nadwozia. Na lumkach w wersji kombi. Tak jak mówiłem, autko pakowne, a zarazem prestiżowe, ekonomiczne i dynamiczne.
Tak jest.
Wersja T D I jeden dziewięć.
Czyli jedyna słuszna. I to nie byle jaka, bo z czerwonym i, zobaczcie, trochę już wyblakło, że tak powiem, ale jeszcze jakieś resztki są.
Oczywiście.
Yy...
To nie znaczy, że było mocy, bo autko jest bardzo dynamiczne.
No nie, oczywiście.
Żebyście źle nie pomyśleli. No tak naprawdę samochód jak samochód, ale jednak Golf czwórka nadal robi wrażenie. Mimo wszystko, mimo upływu lat, ta bryła się nie starzeje. Mnie się bardzo podobał ten samochód, ja spełniłem swoje marzenie. I może wsiądźmy do środka, bo strasznie wieje.
No ale nie nagrywamy oczywiście tego filmu dla Was po to, żeby pochwalić się faktem, że Norbert kupił sobie Golfa czwórkę. Bardziej chodzi o silnik, który jest tutaj pod maską, czyli jeden dziewięć T D I. Konkretnie mamy tutaj silnik o oznaczeniu A T D i mocy sto jeden koni, ale no mniejsza z tym w sumie. W każdym razie seria jeden dziewięć T D I to są takie silniki, od których no niemal każdy zaczynał swoją przygodę z chiptuningiem. I uznaliśmy, że my też spróbujemy swoich sił, spróbujemy zrobić jakiś program w tym aucie. Mamy programator, którym będziemy mogli odczytać wsad ze sterownika silnika i wgrać zmodyfikowany. No i plan na dzisiaj jest taki generalnie, że
<laughs> Czyli co robimy moc?
yy, robimy moc, tak. Yy, na razie na serii zlogujemy auto, czyli sprawdzimy, jaką dawką yy, paliwa i jakim doładowaniem jedzie, no bo ilość jakby powietrza i paliwa to są takie dwa główne parametry, które wpływają na moc w silniku diesla. Yy, zmierzymy czas to sto pięćdziesiąt, żeby mieć jakiś czas referencyjny odniesienia do pomiarów po modyfikacji. No później zmodyfikujemy, wgramy ten zmodyfikowany wsad do sterownika. No i to samo zrobimy. Sprawdzimy znowu, jaką dawką, jakim doładowaniem to auto będzie jechać. Czy będą jakieś problemy, jakieś czeki, czy wywali, czy nie wywali. No i również zmierzymy czas sto sto pięćdziesiąt, żeby mieć porównanie, czy te osiągi się poprawiły, czy w ogóle może to było bez sensu, a może jest jeszcze gorzej.
No a na sam koniec pojedziemy na hamownię i shamujemy auto. Shamujemy auto na serii, no i na tym zmodyfikowanym programie. Mam nadzieję, że trochę więcej niż dwa konie dojdzie, jak w przypadku mm, naszych pomiarów i programów E trzydzieści sześć, no ale tu jest silnik doładowany, więc jeżeli będzie to zrobione dobrze albo chociaż średnio, to powinno dojść trochę więcej. Jak będzie zrobione źle, to może być taka sytuacja, że nawet auto nam nie odpali. Yy, no to tyle w sumie chciałem powiedzieć, także chyba ruszamy i będziemy na razie logować i mierzyć czasy na serii.
No to jedźmy.
Bardzo zdrowe wtryskiwacze masz.
Wszystko mam zdrowe tutaj.
Turbo też w sumie. Autko jest w bardzo dobrej kondycji. Zdrowe wtryski, zdrowe turbo, także nie ma żadnych błędów w sterowniku silnika, także powinny otrzymać te fabryczne sto koni.
Strucka bym nie kupił. sto jeden.
sto jeden. No dobra, mamy ustawioną grupę pierwszą, ósmą, jedenastą V C D S, więc będziemy logować dawkę paliwa yy, rzeczywistą i zadaną i ciśnienie do ładowania rzeczywiste i zadane. Yy, także możesz ruszać w sumie i przeciągnij go tak na czwartym biegu od dwóch do czterech tysięcy mniej więcej. To sobie zlogujemy. I jakimi parametrami jedzie.
Mhm. Jechać?
No, ogień.
Jest moc. Wyjeżdżam na lewo.
Doładowanie w granicach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt milibarów. Dawka była od czterdziestu trzech, to teraz spada do trzydziestu ośmiu. trzydzieści siedem, dobra, wystarczy. Shamujesz się tu? <laughs>
Bez problemu.
Hebelki żyleta.
Oczywiście, że żyleta.
Dobra.
Poprzedni właściciel coś mówił, że kiepsko hamuje, ale ja tego nie zauważyłem.
Pewnie ściemniał, żeby taniej sprzedać.
Pewnie tak. Byle tylko coś kurczę ściemnić, nieważne co. No dobra, jedźmy. Co będziesz tego loga przeglądał? Później sobie przejrzysz. Muszę im ustąpić.
No chcę, po-, chcę powiedzieć, jaką dawką to jedzie.
Co jaką dawką jedzie?
I jakim ciśnieniem.
Aha.
No po to to zlogowałem, żeby się jakoś wypowiedzieć na ten temat.
A co to jest do mówienia? O czym tu gadasz? Jest moc i tyle.
<laughs> No to było czuć. Prawie mi fotel złamało.
To sam widzisz. Patrz, jaki się sam ze mną ściga. Weź mi ten program zrób.
Ale żeś go porobił teraz.
Kurczę, patrz jak idzie, ale...
Nie dał rady.
Próbował się ze mną. <laughs> No dobrze, pierwszy udany wyścig.
<laughs> Dobra, znalazłem se.
Pierwszy wyścig i już zwycięzca.
Brawo. A jeszcze nawet nie zrobiliśmy programu.
No właśnie.
Więc tak, uwaga, mówię, żeby tu coś merytorycznego padło na tym kanale. Yy, auto jechało dawką. No i, i pierwsze pytanie, gdzie tu jest dawka? Tu jest. Dawką tak mniej więcej od czterdziestu czterech do no do, do trzydziestu sześciu, bo dawka spada wraz z obrotami, oczywiście, od czterdziestu czterech do trzydziestu siedmiu powiedzmy miligramów na cykl. No ciśnienie do ładowania zadane i właściwie yy, zadane i rzeczywiste w granicach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt milibarów, czyli tak bardziej na ludzkie to zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć bara ciśnienia. No dobra, to takie parametry mamy. Yy, teraz zmierzmy sobie w takim razie sto sto pięćdziesiąt.
To będziemy mieli czasy teraz?
No jak?
No wreszcie.
Zestresowany jesteś?
Nie, w ogóle właśnie. Czyli co, od razu butem iść? Tylko teraz nie wiem, czy z czwórki, czy z trójki.
Z czwórki. I tak e, od tej siedemdziesiątki, tam jak się kończy siedemdziesiąt.
Mhm. Jak się kończy siedemdziesiąt, to już mieć stówę tam.
No nie całą, tam powiedzmy z ośmiu dyszek sobie różnie na czwórce.
Tutaj?
No jak jest ten znak koniec siedemdziesiątki, no może być.
Startuję.
Okej. I poszli. Stuwa. <laughs> sto dziesięć. sto dwadzieścia. sto trzydzieści.
Piątkę wrzucać?
Wrzucaj. sto czterdzieści.
Wrzucam piątkę. Już, już!
sto czterdzieści osiem, sto czterdzieści dziewięć, sto pięćdziesiąt.
Już!
Dobra, starczy, nie shamujesz się.
Co się nie schamuje? Zobacz, jakie są trzy lata hamulce. Zobacz, jak się jeździ. To jest gol!
O kurde.
O kurczę!
<laughs> No, shamowałeś się.
Mówiłem, że bez problemu to schamuję.
Nie wierzyłem ci, ale dałeś radę. sto, sto pięćdziesiąt, dwadzieścia,
Pojedziemy tędy skrótem.
dwadzieścia, dziewięćdziesiąt jeden. Ej, kamer- patrz co się stało. Muszę to poprawić.
A gdzie to się stało?
No nie wiem.
Tutaj telefon. Gdzie to się stało?
A może hamowałeś?
Pewnie tak. Czekać.
No dobra, to y, mieliśmy małe problemy, y, ale z kamerą.
Sprzęt nam się posypał ogólnie, bo takie dobre są hamulce w tym Golfie.
Y, ale nie było tak jak w takim filmiku y, Dawaj Malina, <laughs> firmowe auto.
<laughs>
Y, Auto jest całe, my też.
Nie no, bo ogarnąłem, no bez, to w ogóle nie było niebezpiecznie, nie wiem, czemu ta kamera spadła, widocznie musiałeś coś spartolić przy montażu, widzisz, nawet dla siebie zrobiłeś byle jak.
No to lipny chiński uchwyt po prostu i się poluzował. W każdym razie dla przypomnienia <laughs> było sto, sto pięćdziesiąt, dwadzieścia, dziewięćdziesiąt jeden.
Kurde, ile aut jedzie, nie mam tego programu jeszcze, nie mogę się wcisnąć.
dwadzieścia dziewięćdziesiąt jeden było, wracamy do domu.
No jedziesz, ciulu, no! On mnie przepuszcza chyba, ale ja nie... Dobra, przepuszcza mnie, ale debil, <laughs> no po co mnie przepuszczasz? No dobra, mignę ci. Ale nie wiem, po co żeś mnie przepuszczał dalej.
Najgorsi są tacy, co przepuszczają, a szybciej było jakby przyjechał, przejechał i sam byś się później za niego wcisnął.
No właśnie, bez sensu.
Mniej by to trwało. No w każdym razie dwadzieścia dziewięćdziesiąt jeden yy, sto, sto pięćdziesiąt na serio.
Co dwadzieścia dziewięćdziesiąt jeden? A niemożliwe. Szybciej to było na pewno.
<laughs> Wracamy yy, do domu, wgrywamy zmodyfikowany program i zobaczymy, co się będzie działo.
dwadzieścia dziewięćdziesiąt jeden dama.
Zaczynamy od podpięcia prostownika, bo takie rzeczy zawsze najlepiej robić na podpiętym, żeby nie było jakichś spadków napięcia na akumulatorze, bo wtedy mogłoby się coś wysypać i moglibyśmy uwalić sterownik. Mamy tutaj kesa i jedziemy z tematem.
A ile to zajmie?
To jest pięć minut?
A nie dałoby się nic szybciej?
Możesz spróbować ty. <laughs> Jak jesteś bardziej zdolny, to może zrobić to szybciej.
No dobra, poczekam.
jeden dziewięć T D I, pięć biegów, skrzynia manualna T D, ok. Please wait. Na razie robimy identyfikację. Please connect vehicle to stabilize, stabilize battery charger. No to to, o czym mówiłem. To mamy. Switch on the dashboard. Włącz zapłon. Zobaczymy, czy ten K E S zadziała, bo on tak raz działa, raz nie działa. Kiedyś długo z nim walczyłem, żeby działał. Na razie rozpoczyna komunikację. No i zaczyna wgrywać. Już możesz śledzić pasek postępu. O ile coś ruszy.
Na razie zero procent. Nieźle to wygląda.
No dobra, ruszyło. Trochę byłem zestresowany przez ten czas, jak tak mielił na tym zerze. Bo jakoś udało mi się długo.
To było pewnie po przecinku tam się robiło, tylko on nie pokazuje.
No mamy już dziewięćdziesiąt pięć procent. Na razie wszystko dobrze idzie, nic się nie wysypało. Zaraz będzie chwila prawdy. Odpali czy nie odpali? No to teraz chwila prawdy. Zakręć, zobaczymy, czy odpali.
No działa, czyli już jest dobrze. Przynajmniej nie uziemiliśmy auta. Siadamy i jedziemy.
No.
No i jak odczucia z programem? Czuć, że jest moc?
No czuć, czuć. Znaczy delikatnie przytrzymuję na hamulcu.
Żeby się za mocno nie wyrywał.
No wiesz to, zwłaszcza te warunki nam się trochę pogorszyły.
No troszkę pada.
Nie chcę szaleć. No delikatnie na hamulcu sobie trzymam nogę i czuję się bezpiecznie.
Generalnie mamy dołożone jakieś trzy dziesiąte bara, jeśli chodzi o ciśnienie do ładowania. Zobaczymy, czy turbo będzie do końca trzymać. No paliwa też jest trochę podlane, to zaraz sobie zlogujemy wszystko, żeby jakieś liczby można było przedstawić.
Co teraz mam robić?
Czwartym biegiem tak od dwóch do czterech tysięcy przeciągnij, to zlogujemy. Zobaczymy, o ile wzrosło ciśnienie do ładowania i, i dawka paliwa.
Co z tym zielonym? O, jest.
No dobra, ogień. No teraz idzie pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dwa. Turbo trzyma do końca.
Mówisz?
No. Doładowanie trzyma, no czuć, że jest różnica. Te trzydzieści, ten, teraz ma zadane jeden dwadzieścia pięć bara do ładowania.
No jest, jest.
No i dawka paliwa też była tam chyba od pięćdziesięciu czterech, spadała gdzieś do czterdziestu ośmiu. Zaraz zobaczymy. No dobra, to podsumowując, patrzę w te logi i teraz zaczynaliśmy od pięćdziesięciu pięciu miligramów przy dwóch tysiącach i do czterech spadało tak do czterdziestu siedmiu, czyli jest około dziesięć miligramów więcej tak naprawdę, w całym zakresie chyba. No i ciśnienie do ładowania jest podniesione, było tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, jest dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, czyli trzy dziesiąte bara. No i trzyma do samego końca, to tak jak jechaliśmy, także bardzo spoko. I także teraz zrobimy przejazd z pomiarem czasu. Chyba jest dobrze, myślę, że doszło więcej niż dwa konie, jak w przypadku B M W kiedyś.
No, może się rozwijasz trochę.
E, robimy pomiar sto sto pięćdziesiąt, teraz ze zmienionym programem, zobaczymy, co wyjdzie.
Od razu na lewy wskoczę, potem zobaczymy.
A jak? Widzina. sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt. No dobra, wystarczy.
Można odpuszczać.
Jaki wynik mamy? sto, sto pięćdziesiąt, czternaście siedemdziesiąt trzy. Czyli urwaliśmy ponad sześć sekund. Było dwadzieścia dziewięć, jest czternaście siedem.
To jest bardzo dobra robota, <laughs> bym powiedział.
No, to nie może być różnica dwóch koni, także myślę, że możemy być zadowoleni. Nie wiem, co prawda, jak to się przekłada w stosunku do jakichś innych aut. Yy, moje Megane pewnie ma sto sto pięćdziesiąt w granicach sześciu sekund, tak dla porównania, ale nie wiem, na jakie moce można by liczyć przy tym czasie. No w każdym razie między dwadzieścia jeden prawie, a niecałe piętnaście, no to jest yy, przepaść, powiedziałbym. No ciekaw jestem, co wyjdzie na hamowni.
Sam się boję. Już.
Także za chwilę lecimy na hamownię. Za chwilę lecimy na hamownię i zobaczymy. Zobaczymy, ile, ile mocy przybyło. No mam nadzieję, że będzie tak chociaż te trzydzieści koni. To też nie jest taki program y, zrobiony, jakby to nie są, nie jest to wyciskanie ostatnich potów z tego auta, bo można by jeszcze pewnie więcej podlać. On, on chyba nawet nie dymi za bardzo, że pewnie można by go jeszcze podlać paliwem. Skoro turbo trzyma doładowanie, to można by spróbować dodać jeszcze trochę więcej, ale nie będziemy tutaj szaleć. Yy, no zrobiłem taki w miarę bezpieczny program. Zobaczymy, co, co wyjdzie na hamowni, ile mocy przybędzie. Ile mocy przybyło w sumie. No to mamy auto upięte na hamowni. Jak obstawiasz, ile wyjdzie w serii?
Nie myślę, że sto jeden to minimum.
Okaże się. Też jestem ciekaw. Wygląda, że turbo i wtryski, że turbo i wtryski są zdrowe, więc
Może być tylko gif z fabryki. A ty jak myślisz, ile wyjdzie?
no co najmniej sto jeden.
No ale...
Zdrowy motor.
A później ile wyjdzie?
Później bym tak strzelał w sto trzydzieści może. Zobaczymy. A ty?
Nie wiem, ja to myślałem, że sto siedemdziesiąt. Tak po cichu liczyłem, ale...
Na czwórce mierzysz?
A.
Okej.
To to zobaczymy, co wyszło. Ja bym sobie na szybko program K S M wrzucił inny, dobra?
Dobra, dobra, dobrze, no.
I ten, z pięć minut i możemy drugi pomiar zrobić i będzie wszystko. Co tu mamy?
No jest? Powyżej stówki chyba lekko. Jeżeli dobrze widzę, no sto jeden.
No. <laughs> Czyli, czyli dobrze. Chyba.
Idealnie ile podaje fabryka.
Znaczy no jak sto jeden trochę za mało.
Za mało?
Bo to jest yy, sto jeden.
No.
No.
No to ona powinna być w granicach stu ośmiu, stu dziewięciu koni. Tyle, tyle wychodzą w serii.
A ile wyszło? Zaraz, zaraz zobaczymy, nie?
Zaraz zobaczymy. Tak, sto trzydzieści wychodzą sto czterdzieści koni.
Mhm.
sto pięć wychodzą tam niecałe sto piętnaście koni.
Czaję. Zawsze jakiś gift z fabryki. Dobra, to ile mamy?
sto dwa.
sto dwa konie i dwieście pięćdziesiąt newta. Dobra, to ja szybko sobie wgrywam.
No to ja tam się cieszę. sto dwa konie to moim zdaniem dobrze.
No, zdrowa seria, no też auto nie jest nowe.
Trzyma, trzyma serię, no nie wiem. Jeżeli, jeżeli wychodzi więcej. Ale też w sumie wszystkim by wychodziło więcej.
Nie wiem, ja nie mam takiego doświadczenia, nie, nie hamowałem tych samochodów.
No właśnie. No, przynajmniej jest ta seria, nie?
No.
Nawet więcej, gdzie seria.
dziewięćdziesiąt konia więcej.
No właśnie. Jest grubo ponad sto jeden koni. Tylko żebyś nie spartolił niczego.
Jak nasz yy, wschodni K S dobrze zadziała, to ja niczego nie spartolę.
Mhm. sto jeden koni i dwieście czterdzieści dziewięć i dziewięć newtonometra.
Dobra, mamy.
Najwyższa moc jest osiągana gdzie? No... Tu, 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 tu. W czterech tysiącach niby. A moment przy czterech tysiącach, a moment przy dwóch i pół.
Przy ilu?
Więc co robisz te swoje tam czary-mary?
No robię, tylko nie wiem, czy to zadziała. Dobra, jest.
A, mamy! Dobrze.
Trzeba się nakręcić tym kluczykiem, nie?
No nie jest łatwo życie tunera.
A no.
Trzeba wiedzieć, kiedy przekręcić.
Komunikacja włączona. No i zaczyna. Ruszy tylko z miejsca. Ale nie powinno być problemu. Mam nadzieję.
Prawie gotowe.
Na początku pokazuje trzy, przewidywany czas trzydzieści cztery minuty, ale szybko to spada. Już mamy dziewięć. Nie no, tak generalnie to za trzy minuty się to wgrywa. Jeszcze raz. sto dwa konie, prawie, przy czterech tysiącach. No właściwie książkowo, powyżej czterech to już tam mocno jest cięty ten, yy, dosyć dawka paliwa. Znaczy do czterech czterysta mniej więcej się utrzymuje, no ale...
Mhm.
No i dwieście pięćdziesiąt newta, spoko. Zobaczymy, ile teraz będzie. Jakby było tak sto trzydzieści koni i za trzysta newtów, to I ja bym był zadowolony. Byłoby widać przynajmniej, że to coś dało, nie jak w przypadku B M W, gdzie tam trochę się nabawiłem. Później w komentarzach niektórzy pisali, że co to za program, co dwa konie daje. No w wolnostaku się dużo nie ugra. Zresztą ja tam walczyłem tylko zapłonem, paliwa nie ruszałem, bo nie wpinałem sondy szerokopasmowej, więc tyle się udało ugrać, dodając trochę zapłonu. A tutaj zobaczymy. No mamy dziewięćdziesiąt siedem procent, także zaraz y, będzie gotowe. Zobaczymy, czy odpala. To jest zawsze takie mały stres. Ale... No to lecimy z drugim pomiarem. No i zobaczymy, co wyszło. Ważne, że nic nie wybuchło, nie urwało się, nie wywaliło żadnego czeka. To już jest dobrze. No sto dwadzieścia siedem koni, trzysta czternaście niutonometrów. No to mniej więcej to, co przewidywałem. Niektórym takie wychodzą na ponad sto pięćdziesiąt koni, nie wiem jak to się robi, ale, ale jest okej.
Przesadziłem trochę z tą mocą.
<laughs> No sto, sto siedemdziesiąt to trochę tak. A tu moc maksymalna wyszła przy, przy dwieście, no ale on trzyma dalej do tych, tutaj do, do czterech gdzieś trzyma, bo powyżej czterech mu jakoś tam już nie zwiększałem bardzo dawki. Wydrukujesz nam y, wykres przed i po?
Tak, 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 tak.
Dobra, dzięki.
Super, dzięki.
Robisz programy w takich autach?
Tak.
Na ile to jest, można to zrobić tak mniej więcej?
Z samego, samego programu niecałe sto pięćdziesiąt koni.
Niecałe sto pięćdziesiąt, tak? Czyli jeszcze mam, mam co poprawiać.
No, no.
<laughs> Okej.
A B S mi wywaliło.
No to kurde, jak zwykle na hamowni, przejedziesz się kawałek, to zniknie, no. Przecież tylne koła się nie kręciły.
Aha. No tak.
No. To idziemy po wykres.
Tylko mówię. To idziemy po wykres.
No dobra, to szybkie podsumowanie. Pokażę wykres może. Jak widzicie, po modyfikacji wyszło sto dwadzieścia siedem koni i trzysta czternaście niuta. E, czyli wzrost jest jakieś dwadzieścia pięć koni i sześćdziesiąt pięć niutonometrów. No oczywiście to nie jest jakiś tam najlepszy program. Na pewno ktoś by to zrobił lepiej, można to zrobić lepiej i zrobić więcej. E, ale są też plusy. Po pierwsze, nie stegłowaliśmy auta, czyli nadal odpala. Po drugie, po modyfikacjach nie wywaliło żadnego check engine, nie urwał się wirnik od turbosprężarki, no nie wiem, tłok nie wyleciał przez maskę. No po trzecie, wzrost jest wyższy niż jak kiedyś bawiliśmy się w modyfikację B M G, bo mamy dwadzieścia pięć koni przyrostu, a nie dwa. <laughs> No to da-, udało się też zrobić jakieś dodatkowe feature'y w sumie. Pokaż Norbert może jeden feature, który tu zaimplementowałem. A ja...
Nie wiem, czy było dobrze słychać, bo wydech auta jest seryjny, ale dodaliśmy launch controla. No można też zrobić twardą odcinkę jeszcze. Generalnie jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, postaramy się odpowiedzieć, jeżeli będziemy wiedzieli. Jeżeli macie dla nas jakieś na przykład sugestie, uwagi, co możemy zrobić lepiej, żeby ten wynik jeszcze poprawić, no bo to na pewno jest jeszcze trochę do ugrania, to, to też dajcie znać. Jakbyście chcieli, żeby na przykład w waszym aucie, żebyśmy podnieśli trochę moc albo dali jakieś takie ciekawe feature'y, ale od razu mówię, że na razie to tylko w grę wchodzą sterowniki E D C piętnaście P, <laughs> czyli tak naprawdę jeden dziewięć T D I na pompowtryskach chyba. No to jakbyście chcieli i ufali nam, że wiemy co robimy i tego nie spartolimy, to, to dajcie znać, to coś się wymyśli. Tyle w sumie, no jakiś efekt jest tej całej naszej zabawy. Wyszło w miarę okej, myślę. I tyle. To wszystko. Żegnamy się z wami i do następnego razu. Cześć.